Cześć wszystkim, witam was w drugim odcinku z Buzza Astrala z Gwiezdnej Bazy. No i pierwszy poziom był ukończony ostatnio, dzisiaj będzie drugi, raczej nie więcej, tak sądzę. A, mówiłem, że pierwszy poziom i pokazywałem opcję, super. W ogóle jest ciekawa sprawa nawet. Star Comet opcję tam Gwiezdnej tej bazy. I to jest tam jakaś baza, która się kręci wokół Ziemi, nie? Czy jakieś tam planetki do życia. A kolejne misje już na jakichś kolejnych planetach. Ciekawa sprawa. Dobra, miałem sprawdzić, o co chodzi w przechodzeniu tej gry na sto procent. Sprawdziłem i nie znalazłem za dużo. Ehe. Wydaje mi się, że trzeba faktycznie po prostu na każdym poziomie zebrać wszystkie złote medale. I wtedy będzie można uznać, że misja jest zaliczona na sto procent. A jeszcze sprawdziłem coś takiego, że jest tutaj podobna sprawa co w Toy Story dwa. I nie wiem, czy to będzie dla kogoś spoiler, czy nie, ale mówię tu o warunkach przejścia gry całej. Będziemy musieli i tak zebrać e, przynajmniej jakąś tam część tych złotych medali, więc nas nie ominie ich szukanie. Przynajmniej trochę. No dobra. Misja druga, Flamar. Zobaczmy, co nas czeka dzisiaj.
Buzz, you remember Gravitina. Well, she's on the loose again, and I need you to corral her. Okay, Buzz, let's run through some of the basics. You can't arrest the bad guys until you reach their getaway spot.
Może mi wyjaśnicie, dlaczego ja słuchałem całego tego dialogu, skoro on się powtarza co misję, ale przynajmniej teraz będę o tym pamiętał, więc nie będziemy na pewno...
Track them to the getaway spot and stop them.
Znaczy, a przynajmniej ja nie będę go próbował słuchać, bo coś tam powie nowego.
If the bad guys get to their getaway spot before you, you only have fifteen seconds to catch up with them.
Nie. Na każdym poziomie tylko może na początku coś powie nowego, a tak to się cały czas powtarza.
Otherwise, you lose, Ranger. If you get
Także nie opłaca się go słuchać. Zacznijmy. Czerwona planeta. Taki Mars.
I am Gravitina, the mistress of mass and all of its attraction. And I have a crush on you.
Ale ty masz, laska, ogromny łeb. Ciekawe, czy proporcjonalnie do tego masz inteligencję. <laughs> Hehe. Zastanawiam się, czy ta planeta będzie tak czerwona też na poziomie.
Buzz, does it have to come to this?
There's only room in my life for one lady, Star Command.
No one refuses me!
A, i ciekawostka jest taka, to już zdążyłem ogarnąć ostatnio. Eee, dobra, możemy ją wyprzedzić nawet. <laughs> Ogarnąłem, że... Eee, ja, co ja ogarnąłem? Czy ja nic nie ogarnąłem? Łapiemy na pewno te y, wszystkie trójkąciki, ponieważ dzięki nim będziemy mieli więcej punktów. <laughs> Te gagi te całe, nie?
Aha! Dobra, teraz ogarniam wszystko, absolutnie wszystko. Są te kulki takie, co nie? I, w ka i każdą tą kulkę można wejść, jeżeli ma się odpowiednio dużo tych ee, rzeczy. Ee, te, tych monet, tak? <laughs> Kur... O Jezu. Halo, nie zlatuj, błagam. Ociul. Mam to naciskać? Chyba zdechnę. Dobra, nie zdechłem, ale było blisko. Ja nie muszę zbierać ich, jeżeli nie chcę ulepszać broni żadnych. <laughs> Ale jeżeli chcę je ulepszać, no to trzeba będzie je zbierać. Dobra, teraz to ja już nie wiem, co ja tu robię. Nam przeciwnik w ogóle ucieka. Dobra, wiem, co się dowiedziałem i już mówię. E, w tej grze są te całe animacje. Kurna. Chłopie, dawaj, dawaj, dawaj. No nie. On nie jest w stanie podlecieć trochę wyżej? O, siema, pomóż nam. On miał nam podobno ten, pokonać przeciwników albo coś w tym stylu. E, dobra, nieważne, zaraz tam się nitro skończy. E, niedobrze. Mamy te całe animacje i to o nich chciałem powiedzieć, kurde. Bo ta gra jest właśnie na podstawie serialu. I w związku z tym mamy tutaj sceny z serialu. I też, wow, ciekawe. E, też jest taka sprawa, że... Auć, boli, boli, boli. E, kurde, my ścigamy dosłownie tych samych wrogów, co Buzz Lightyear, Buzz Astral miał w animacji. Tak jak w pierwszym odcinku tego serialu, bo jest tam dostępny na YouTubie, zobaczyłem, że właśnie jest ten przeciwnik w ogóle, co mieliśmy go na pierwszym poziomie. A tam chyba nie chce iść. No i kurna. O, no i też tutaj w pierwszym poziomie, no właśnie mieliśmy tego wroga, nie? I tak coś podejrzewam, że z większością zamieńmy sobie może tą broń, która była taka fajna. Kurde, żadna ty. A jedna taka samonaprowadzająca była, ja ich w ogóle nie rozpoznaję. Eee, nieważne. Przejdźmy tędy może. Ja tak zapominam co chwilę, co chcę powiedzieć, no nie wiem dlaczego. Bateria? Dziękuję. Nie! Mało sekund zostało. Dobra, i nie zebraliśmy tym razem wszystkich, nie uratowaliśmy chłopów. Trudno. Ej, to jest w ogóle posrany ten poziom. W sensie, ała. No, już tu jestem. <laughs> Ech, prawie się udało.
No prawie tam byłem, nie? Widzieliście sami. A, i Zurg wygrał. Ja, ja nie rozumiem jednej rzeczy. Mimo tego, że ja tak zapierdzielam w tym poziomie, to i tak e, nie dościgam przeciwnika swojego. Hm. Ciekawe całkiem. No to, no to super, bo naprawdę nie będziemy mieli tutaj żadnego zwiedzania.
I am...
Będziemy musieli po prostu lecieć do przodu i tyle, i koniec. Ale dobra, pominęliśmy tam jednego kosmitę, czyli w sumie mógłbym...
Buzz, does it have to come to this?
No mógłbym się trochę bardziej porozglądać.
There's only room in my life for one lady.
Ej, a teraz mamy wszystko do zbierania od nowa? Czy jednak może...
Start.
No one refuses me!
Że nie muszę od nowa zbierać? <laughs> Muszę, no co ty myślałeś, że nie? Czterech kosmonaucików. Dobra, tu pierwszy cyk. I wyrąbane we wszystkich innych. Dobra, ej, no ja myślałem, że jak jednak będę zbierał te rzeczy, no to tam... O, coś dadzą. Nie wiem, lepsze nitro albo coś w tym stylu. Ale to nic, nic kompletnie. Start with standard issue laser. No i teraz jest zagwozdka, nie? Czy kurna faktycznie ścigać typa? Czy jednak kurde <laughs> nie. To jest to problematyczna sprawa dość. Możemy omijać tutaj te wszystkie rzeczy. Albo walczyć z wrogami, a możemy też ścigać gościa. Trzeba będzie gdzieś znaleźć złoty środek w tym. No bo <laughs> ja ostatnio próbowałem praktycznie cały czas go ścigać, nie? Tą naszą przeciwniczkę. No halo, poskocz. Dobra, jednej rzeczy w sumie nie czaję. Ja nie wiem, którym przyciskiem się skacze. To po prostu w tej chwili nie mogę skakać, bo mam to. Mam te śmieszne skrzydełka nieska nieskaczące. Buzz nie jest latającą zabawką. <laughs> Zarąb się. No naprawdę, no zobaczcie. Ja mógłbym, ja mógłbym tam stracić czas, żeby sobie walczyć z tymi wszystkimi przeciwnikami. No ale w tym samym czasie mi spierdziela ta. Co ja mam się ją ścigać? No bez sensu, nie? Trochę chyba. Nie ma to jakiegoś dopalacza, przyspieszacza? Bo jakiś tam jest, nie? Ale nie da się do niego, kurna, odnowić żadnej tej? Paliwa? Nie da się? A już się straciłem. Myślałem, że wiesz, że to jest paliwo, nie? A to jest w ogóle nic. Nie wiadomo co. Dobra, co ja zabrałem? Czy to jest... Co to za miotacz ognia, chłopie? Dobra, to w prawo będzie gnój, na pewno. No jeden niby. <laughs> Jeszcze jest do uratowania. Orety tyle złota. Ops. Prawie się udało. Mam tu podwójny skok? No nie, nie za bardzo chyba. No ona mi tak spiernicza, że posrane to jest. No dobra, teraz powiedzmy, że nawet się chyba do niej zbliżam szybciej niż ona mi spiernicza. Ale już tego ostatniego chłopa to nie znajdę. Albo i znajdę.
Wód? Mam wrażenie, jakby teraz mniej tego było. Ich do zebrania. Jak teraz nie zdążę. Ciekawe, czy sobie przypomnę, co ja w ogóle chciałem wcześniej powiedzieć, nie? Ops. Zdążę.
So, it comes down to this, Buzz. A fight?
I'm afraid so, Gravitina. Unless you'd like to surrender peacefully.
I'm afraid not, darling.
Bo zacząłem coś mówić i oczywiście nie, nie, nie skończyłem i już zapomniałem. Ale dobra, to wrzucę wam taką ciekawostkę za to w rekompensacie. Zobaczyłem ostatnio. No tam jak szukałem tej gry i jakichś informacji o niej, jak ją przejść na sto procent i tak dalej, no to ciekawa sprawa się wydarzyła. Zobaczyłem aktorów głosowych, którzy podkładali głos y, właśnie w tym serialu Buzza Astrala. Się kurna okazuje, nie wiem czy ktoś zna, ale taki jeden, Patryk Delich, o kurde, znowu te dźwięki.
I'm afraid not, darling.
<laughs> Dobra, nie, nie pamiętam jego nazwiska, ale Buzzowi podkłada głos chłop, który... Ale ona ma dużo zdrowia. Nie mam już broni.
I'm afraid not, darling.
Podkłada głos yy, gość, który grał w Facetach w Czerni, drugiej części, oraz w serii Niefortunnych Zdarzeń, nowym serialu. Fajna sprawa, nie?
I'm afraid not, darling.
O rety, gdybym tylko znał jego, pamiętał nazwisko. No ale w sumie jak wpiszecie Buzz Astral z Gwiezdnej Floty, to raczej będzie.
I'm afraid not, darling. I'm afraid not, darling.
Dobra, ta broń jest słaba, może ta lepsza. Kusza?
I'm afraid.
<laughs> Ej, ja szybciej tracę zdrowie. Nie. Nie zgadzam się na to. A tę misję chyba można też przegrać tak o, po prostu, nie?
Afraid not, darling.
Dobra, trafiam w nią mniej więcej. No mniej więcej to ja nie trafiam w nią. O kurde. O, jest, jest, jest. Siada, siada, siada. Walić cię, walić cię mocno. Gdzie tu spierniczasz? Trochę ją, po, trochę ją powstrzymamy.
I'm afraid not, darling.
Ała, co to niby było? Czy ona odbija mój kurna pocisk we mnie? Porąbało? Wciąż nie wiem, co to są za rzeczy. Myślałem, że to mnie będzie naprawiać. Ale to mnie nic. Dobra, nie marnujmy amunicji może. Oj. Ja już mam tak mało zdrowia. Dlaczego ja go, ja go bardziej nie oszczędzałem? Nie mam pojęcia. No i jej się zaraz dopiero pierwsza kulka przecież skończy, a ja nie, jak nie. Ostatnia broń nam została, chłopy. I to to najgorsze, bo z bliska. Jajaj. O. Dobra. Powiedzmy, że spróbuję ją ścigać. Może tu mnie nie zobaczy.
I'm afraid not, darling.
A chyba jednak widzi mnie. Ty, jaka ona cwana.
I'm afraid not, darling.
O kurde.
Cwana bestia. Wzięła i sobie ode mnie uciekła. Kiedy ja chciałem do niej z bliska broni nawalać. Nie uciekniesz mi.
Afraid not, darling.
No come on. Już, już nie ma tarczy. A ja nie mam zdrowia. Ale to może się udać, jeżeli tylko pominę te rzeczy. O rany, ale o kurna, jak, jak mało mam zdrowia. O je, nie, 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 nie. Ja to chcę na bezpiecznie. Ja, nie. Nie ma takiej szansy. Proszę, pokonaj ją. Tak blisko. Ale to było bliskie. Ja pierdzielę. Ach. <laughs>
Yes. It's time you learn that while you may conquer worlds, you cannot bend the will of men. Gravitina, you're a very, very evil lady, but somewhere there's a fellow who thinks evil and a great big hat are just about the best things a girl could have.
Really?
Well, sure. And someday, Gravitina, when they finally let him out of that little room that they've got him locked up in, he'll move the heavens to find you. That's how love is. And in the meantime, keep that pretty little nose of yours clean.
Czemu on jest w czarnym swetrze i w kropkach? To jest serial? Buzza Astrala? No powiedzmy z tych urywek. Kojarzy mi się z Herkulesem trochę. Z serialem Disneyowym. No dobra, no i co tu teraz się stanęło? Dostaliśmy medal za... E, no, za ukończenie poziomu. Dostaliśmy medal za zdobycie chyba kredytów jakiś. I zdobyliśmy srebrny medal za tych kosmitków. No ale co to w takim razie znaczy? Bo to chyba nie znaczy, że... Czekaj. Będą dwa na pięć medali. Zgadnę? Dobra, jeszcze nie ma zgadywania, bo jest zapisywanie. Bo próbuję zrozumieć, o co chodzi w tym, nie? W ogóle do... O, <laughs> obrazki <laughs> na PlayStation. Takie same jak w tym Crashu, Spyro. Fajna sprawa. Eee, no tak, kółko to będzie eee, to po lewej stronie. Nie? Po prawej? Tak. Czyli kwadrat jest po lewej, dobra. A X u dołu, a trójkąt u góry. Fajnie mieć dwie konsole PlayStation i nawet nie pamiętać, nie? Gdzie są klawisze. Dobra, powiedz. Miałem rację. Czyli... Nie ogarniam, skąd zdobyć inne medale, nie? <laughs> Bo wygląda na to, że można zdobyć złoty medal za kosmitów małych. No ale to, no zebrałem, widzieliście wcześniej wszystkich. Chociaż na początku niby było ich pięć do zebrania, a zebrałem ich cztery, a potem były tylko cztery do zebrania i zebrałem wszystkie cztery. Albo mi się coś pomyliło. O, i jeszcze medal za zdobyte kredyty. Z tym, że tam odblokowałem srebrny, czyli o, za sto trzydzieści odblokowałem srebrny, czyli musiałbym zdobyć chyba sto pięćdziesiąt kredytów, żeby odblokować złoty medal. I nie ogarniam, skąd zdobyć <laughs> złoty medal za tych kosmitów. No bo sądzę, że się da. No, no przez chwilę było ich tam pięć, potem były cztery. Dobra, no nie wiem szczerze. Chyba będziemy się przejmować zrobieniem tego na sto procent może dopiero na samym końcu gry. <laughs> Bo teraz to tak patrzenie w sumie takie losowe. A może z czasem w jakichś kolejnych poziomach zobaczymy, co innego możemy, za co innego zdobyć medale. I z tą wiedzą będziemy w stanie się cofnąć w poprzednie poziomy. Dobra, wiem, za co mogłyby być jeszcze w sumie te medale. Za pokonanych ewentualnie przeciwników. I być może za to jeszcze może być ostatni medal. Jeżeli o, dojdziemy do samego końca przed bossem. Ale wiesz, co jest dobre całkiem? Że jak się już zrobi tą jedną misję na ileś tam, jakieś tam medale, to jest taki motyw troszeczkę... O, do czego to porównać? Jakaś taka gra, w której można było pierw... E... Kurde, teraz chyba nie wymyślę. Hmm. Ale wiecie, o co mi chodzi? Że można zrobić jakąś, jakiś jeden cel danej misji i dopiero przy kolejnym poziomie zrobić inny cel. O, wiem, <laughs> ale to jest głupie porównanie, ale Bridge Constructor Playground, tam tak samo było. <laughs> Że no można najpierw się skupić na jednym celu, a dopiero przy kolejnym podejściu można się skupić na jednym. To by było tak całkiem spoko w takim razie. To by można na początku zebrać wszystkich ziomków przy pierwszym podejściu, a przy drugim spróbować być szybciej niż przeciwnik. Ewentualnie za pierwszym podejściem można by najpierw spróbować być szybkim niż szybszy niż przeciwnik, a dopiero przy drugim, kiedy już się zna mapę, zebrać małych kosmitów. No, któraś z tych rzeczy, tak sądzę. Nie wiem, możecie napisać, co bardziej, jaki aspekt na początku chcecie zobaczyć tej gry, czy najpierw szybkie przechodzenie poziomu, tylko że wtedy będzie mało powtarzania najpewniej i będą krótkie odcinki, bo pewnie nie będę chciał więcej niż jednej misji robić na film. No albo szukamy tych ziomków i zwiedzamy mapy. No, także macie co do skomentowania, co do powiedzenia. A na tę chwilę chyba koniec. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy i streamy i na razie.